Zapraszam na scenę przedstawiciela patrona rozwojowego, pana prezesa zarządu Grzegorza Szulika, firma Provema.
Dobry wieczór Państwu. Słowo startup pojawiło się dzisiaj trzy razy i z tego się niezmiernie cieszę, bo jakby całe życie żyję startupami, całe życie staramy się tworzyć jakieś startupy i całe życie staramy się wspierać również startupy. I co to jest tak naprawdę startup? Każdy z Państwa, który dzisiaj tutaj jest, wielu z Państwa dzisiaj ma bardzo duże firmy, ale kiedyś były startupami. Startupy to są firmy, które w pewnym momencie, w pewnym etapie gospodarki miały bardzo dobry pomysł, miały niezmiernie dużo determinacji, miało dużo znajomych i kolegów, którzy byli w stanie pomóc i dać kopa, żeby tak naprawdę te, z tego startupu stała się duża firma. I dzisiaj te duże firmy Państwo reprezentujecie w dużej większości. Jako kapituła do, e, do nagrodzenia, do wyszukania takiego laureata, który byłby, który tutaj otrzyma dzisiaj tą nagrodę, staraliśmy się znaleźć kilka obszarów takich, które dany produkt spełnia. Dzisiaj, żeby być, mieć produkt innowacyjny, to nie wystarczy być tylko na rynku polskim. Trzeba od razu, budując produkt, budować go na rynki międzynarodowe. To nie jest łatwe. Kraj, w którym mieszkamy, trzydzieści siedem milionów ludzi, jest krajem, który w wielu przypadkach zaspokaja potrzeby biznesu. Jednak musimy patrzeć szerzej i szukać pomysłów takie, które są pomysłami światowymi, które są w stanie się skalować i powinniśmy szukać takich pomysłów, znajdywać i im pomagać. Dlatego jako kapituła postanowiliśmy nagrodzić produkt Dine to Door, który jest innowacyjny w swoim rozwiązaniu, wspiera rynek, który dopiero się tworzy i który tak naprawdę będzie w najbliższym czasie rynkiem międzynarodowym. Zapraszam Roberta Kamińskiego po odbiór nagrody.
Dzięki za muzyczkę, towarzyszy mi od dzieciństwa, jest dobrym znakiem. Dobry wieczór Państwu. Kurczę, trochę się czuję jak Barack Obama, który dostał Nobla na samym początku swojej prezydencji, bo my jesteśmy młodym startupem, dopiero zaczynamy, e, ale mamy dużą ambicję. E, naszym celem jest e, zmiana zwyczajów Polaków i wprowadzenie zdrowego trybu życia do ich mieszkań, bo dostarczamy diety pudełkowe prosto do domu. Zaczynamy tą przygodę, tak jak Grzegorz miał okazję wspomnieć, ale bardzo chcemy, żeby ten dobrostan Polaków się poprawiał z roku na rok i żeby problemy zdrowotne, które mają chociaż w części, były złagodzone przez to, co, co my zamierzamy im dostarczać. Tą nagrodę traktujemy jako kredyt zaufania. Naprawdę z, mam zaszczyt zarządzać bardzo dynamicznym i zaangażowanym zespołem. Już dzisiaj im dziękuję za ten start, który, który rozpoczęliśmy i chcemy udowodnić, że państwu, sobie, Polakom, że Dine to Door to coś wartościowego, a jedzenie ma znaczenie. Bardzo dziękuję i życzę miłego wieczoru Państwu.
Dla nas jest to po pierwsze kredyt zaufania z tytułu takiej nagrody, po drugie możliwość współpracy z firmą, która już rozwinęła się, ale przerabiała taką ścieżkę startupu, więc jest to dla nas możliwość porównywania strategii działania, wybierania naj, najlepszej drogi, działań operacyjnych, dużo takiego know-how, więc myślę, że, że know-how, wsparcie technologiczne to jest to, co, co jest dla nas największą wartością ze współpracy z Provemą. Dine to Door to porównywarka cateringów dietetycznych. Rzeczywiście jesteśmy startupem, młodą firmą, istniejemy na rynku od kilku miesięcy. Naszym zadaniem jest dostarczenie za pomocą partnerskich cateringów, z którymi współpracujemy, diet pudełkowych prosto pod drzwi naszych konsumentów. Bardzo popieramy zresztą ideę tego, jak wygląda w ogóle Forum Polskiej Gospodarki, jakie treści są tam pokazywane. Jest nam bliskie takie patrzenie z różnych punktów widzenia na, na biznes i na biznes prowadzony w Polsce, więc duża przyjemność znaleźć się w takim gronie.